Bądź mno. Anonek level szósty. Idziesz sobie do szkoły i nagle patrzysz pod nogi, a tam taki wykurwisty kamyk. No po prostu piękny. Taki piękny, że jakby był lochom, to by się ruchał dnie i noce. Rzekłbyś, że to kamień Fibonacciego czy innego Giuseppe. Podnosisz, jakbyś był kilka leveli starszy, to byś się do niego onanizował. Ale tego nie robisz, bo nie wiesz, co to onanizacja. Wsadzasz do kieszeni. Idziesz dalej, patrzysz pod nogi. O kurwiks ekse, znowu kamień. Jeszcze piękniejszy od tamtego. Oglądasz go dokładnie. Wsadzasz do kieszeni. Idąc dalej zebrałeś więcej zajedwabistych kamyczków. I sobie postanawiasz, będę kolekcjonował kamienie. Spóźniłeś się przez to na lekcję. Wchodzisz na przyrkę i kurwiszon drze ryja. Anonek, gdzieś ty był za karę, siadasz obok Krysi. Instant boner J P G. To chyba twoja pierwsza erekcja w życiu. By the way, Krysia to locha, która ci się spodobała od pierwszego dnia budy. Siadasz obok niej. Lekcja mija, a ty się zastanawiasz, jak zagadać. Wpadasz na pomysł. Zaczynasz wyciągać kamienie z kieszeni. Krystyna patrzy na ciebie i się pyta. Anonek, co ty odpierdalala? Pokazujesz jej kamiory. Patrzę, jakie zajebiste kamyczki. Pokazujesz jej kamiory. Ona zaczyna płakać. Pani, pani, on mi dokucza. Kurwiszon znowu drze japę i każe ci się przesiąść. Krycha, jak mogłaś? Przegryw kropka doc. Siedzisz smutny jak Pepe do dzwonka. Na przerwie idziesz się z kumplami pobawić w chowanego. Chowasz się za drzewem, patrzysz pod nogi i kurwa nie wierzysz. Widzisz tak pięknego kamienia, że nie zauważasz, jak w twoją stronę idzie wuefista. Ostatnim razem jak do ciebie tak szedł, to skończyło się to źle dla twojego odbytu. Z daleka mówi: cześć Anonku, widzę, że bawisz się w chowę z koleżkami i nikt nas tu nie widzi. Mamy czas, żeby sobie we dwoje porozmawiać. Nie tym razem, skurwysynu, myślisz sobie. Podnosisz nowego kamienia i z całej pety nakurwiasz nim starego z boka. Ten dostaje w czoło i zaczyna mu się lać jucha. Podnosisz, chwytasz swój kamień i patrząc triumfalnie w niebo mówisz: oto kamień zwycięstwa! Od dziś po wsze czasy będzie mi towarzyszył w bojach. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak ważny ten kamień będzie w przyszłości. Ale o tym później. Po lekcjach wracasz do domu. Masz kamienie wypełnione po grzebie, po brzegi kieszeniami. Albo na odwrót. Chuj wie. Matka się pyta: Anonek, czy cię pokurwiło z tymi kamieniami? Ale to był dopiero początek. Codziennie wracasz do domu z kieszeniami zapchanymi kamieniami. Wszystkie są przepiękne. Po miesiącu masz całkiem niezłą kolekcję kamyków. Chciałbyś móc przebywać z nimi więcej czasu, ale matula myśli, że cię poebało i codziennie po lekcjach idziesz do psychologa.
I tak mijają tygodnie i miesiące. Nie ma już gdzie tych kamieniów upchać. Tatulo zrobił nawet remont hawiry i masz specjalny pokój na kamienie. Ale przydałoby się jakoś te kamienie wykorzystać. I wpadasz na zajebisty pomysł. Zbudujesz sobie przekurwistyczny fort z kamieni. Prosisz ojca o pomoc. Macie spore podwórko, więc się zgadza. Po dwóch miesiącach masz piękny zamek z kamieni. Zapraszasz kolegów na zabawę, czasami tam śpisz, no i oczywiście masz magazyn na kamienie. Nadal je zbierasz, ale teraz nie kolekcjonujesz tylko ładnych. Od dawna miałeś ambitniejszy plan. Zbierzesz wszystkie kamienie świata. Do tego potrzebne ci jest jednak hajsiwo. Myślisz, jak zarobić. Rozbudowujesz swój fort o kolejne segmenty i otwierasz pierwszy park rozrywki o tematyce kamieni w zadupiu wypizdowskim. Najpierw zapraszasz koleżków ze starymi. Starzy koleżków rozgłaszają wieść o nowym parku i zapraszają innych starych. Ci starzy zapraszają jeszcze innych starych. Jedyną osobą, która ma zakaz wstępu, jest ta kurwa Krysia. Nie zapomniałeś jej tego okrutnego zachowania. Teraz ona z zazdrością patrzy, jak ty zbijasz money na kamykach. Ogólnie biznes się kręci, ale Matulo i Tatula zgarniają sześćdziesiąt pięć procent hajsów, no bo ty jeszcze niepełnoletni, bla bla bla. Mijają miesiące i myślisz sobie, że to jednak za mało. Nie masz tylu zysków, ile potrzebujesz. Nagle jak pierun z jasnego nieba przyjeżdża do twojego domu T V N i napierdalają reportaż o twoim zajebistym kamyczkowym parku rozrywki. Sukces ekse, rozgłos na cały kraj. Coraz więcej ludzi przychodzi, rozbudowujesz park. No ale jest problem, zebrałeś wszystkie kamienie w mieście, co tu robić? Masz dużo hajsów, więc zatrudniasz ludzi, żeby zwozili ci kamienie z innych miast. Tak się więc stało. Mijają lata, a ty jesteś najmłodszym milionerem w Polsce. Kupiłeś ze starszymi dom w górach, a poprzedni zburzyłeś, żeby rozbudować zamczysko. Twoja rodzina jest bogata. Nawet nie ruszasz dupy z domu, żeby zbierać kamienie, bo twoi ludzie robią to za ciebie. W końcu idziesz do gimbazy. Jesteś tym w chuj popularnym, masz dużo znajomych i ogólnie żyje ci się dobrze. I nagle pewnego dnia widzisz ją. Laska nawet piękniejsza niż twoje kamienie. To ta, która była ci przeznaczona. Krysia. Podchodzi do ciebie i mówi: Siema, siema, kurwa, witam, Anon. No elo, odpowiadasz. Ty, no sorry, że byłam taką suką sztama. Ciężko ci wybaczyć, ale tak naprawdę zawsze coś do niej czułeś i w sumie czemu nie? Pytasz się jej, czy chce z tobą chodzić. Ona się zgadza. I żyjesz sobie szczęśliwie z Krysią i kolegami w gimbazie. Mijają lata, kończysz gimbazę i licbazę. Jesteś już dorosły. Przez ten czas wykupiłeś całe zadupie i jebłeś największy ośrodek kamieni na świecie. Co roku Jurij Owsienko robił u ciebie wośp. Nawet na wakacje przyjeżdżał Andrzej Duda. Głośno o tobie w całej Europie. Otwierasz mnóstwo kopalni kamieni, gdzie tania siła robocza kopie dla ciebie kamienie. Nawet sprowadzasz uchodźców do siebie, żeby żyło im się dobrze i żeby nie odpierdalali maniany z tym całym dżihadem.
I masz teraz wystarczająco dużo hajsów, aby wdrożyć w życie swój główny plan. Kupujesz małe miejscowości we wszystkich krajach Europy. Otwierasz tam takie same ośrodki kamienne i kopalnie jak u siebie. Masz zajebiście dużo kamieni. Po kilku miesiącach zaczynasz budować kamienne miasto. Jest większe od Warszawki. Oficjalnie staje się ono stolicą Polski. Zatrudniłeś nawet amerykańskich naukowców, aby opracowali ci specjalny klej do kamieni. Dzięki temu kamienne budowle są trwałe i byle huragan Irma ich nie zburzy. Masz rozgłos na cały świat. Wpadasz na szalony pomysł. Skoro w twoim mieście ludziom żyje się dobrze i masz dużo hajsiwa, to czemu by nie jebnąć kamiennego kraju? Piszesz do Jarosława. Aha, by the way, Kaczor został prezydentem, ale Duda nadal jest twoim ziomkiem. Jaro, daj no mi kupić tę Polskę, jebne kamienne państwo. No ok. Po dwóch latach odjebałeś kamienne państwo, które jest jednym z najbogatszych na świecie. Jesteś wygrywem, masz piękny kamienny pałac i trójkę dzieci z Krysią. Twoi rodziciele pewnie patrzą się gdzieś na Bahamach w pięknej willi. Jesteś najbardziej rozpoznawalną istotą na planecie. Powstaje z tobą mnóstwo memów, wniknąłeś głęboko do popkultury, w tym twoje kamienie. Teraz wszystko, od ubioru po supertechnologię jest związane z kamieniami. Na całym globie budujesz kamienne państwa. Wszyscy najwięksi władcy świata kłaniają ci się. Po jakimś czasie masz pod kontrolą całą planetę. Wszystko na Ziemi jest zbudowane z kamyków. Aby zagospodarować jak najwięcej miejsca, wycinasz lasy. Amerykańscy naukowcy opracowali kamienie, które produkują tlen, więc nikt się nie czepia. Nie ma też pól uprawnych. Ludzie wyewoluowali i teraz ich układ pokarmowy jest przystosowany do jedzenia kamieni. Są nawet dobre. Odrobinę może za suche, ale naukowcy pracują nad ulepszeniami. Nawet wyjebałeś w kosmos całą wodę z oceanów, żeby było gdzie budować i kopać kamień. Twoje przydupasy zrobili hydrokamienie z wodą, także luz. Wszystko dosłownie jest z kamienia i tak mija ci piękne życie. Na świecie panuje pokój i harmonia. Spełniło się twoje marzenie, aby posiadać wszystkie kamienie na ziemi. Jednak co piękne, szybko się kończy. Po trzydziestu latach sielanki pojawia się problem w chuj. Kończą się kamienie na ziemi. Jeśli czegoś nie zrobisz, to ludzkość w najbliższym czasie wyginie. Jakimś cudem ta wiadomość dostaje się do mediów. Wybucha panika. I wpadasz na zajebisty pomysł. Organizujesz naradę z naukowcami i najważniejszymi podwładnymi. Mówisz im, że trzeba odkurwić lot na Snickersa. <clears throat> Sorry, na Marsa. Będziemy kopać kamienie tam i przywozić tu. Zajebisty pomysł, panie Anon. Gratulacje.
Naukowcy budują kamyczkowe ultraszybkie rakiety. Wysyłają ludzi i sprzęt na Marsa. Budują tam wykopaliska i ściągają na Ziemię czerwone kamyczki z Marsa. Okazuje się, że są o wiele lepsze do budowy niż ziemskie. W smaku trochę gorzkawe, ale są świetnym dodatkiem do sałatki z kamieni śródziemnych. Niestety nie można z nich zrobić wody, ale to nie problem. Wszystko znów wraca do normy. Jednakże po dziesięciu latach przez wykopaliska powierzchnia Marsa zmniejszyła się o dziewięćdziesiąt procent. Kończą się kamienie na Marsie. Coś tam o tym kiedyś wspominali ekolodzy czy ktoś, ale miałeś wyjebane. Ty jednak jesteś w chuj spokojny, bo masz następny super pomysł, będziecie kopać Wenus. Wysyłasz misję Apollo sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć na Wenus, sprowadzają nowy rodzaj kamieni na Ziemię, a ty masz spokój na następne dziesięć lat. Nowe kamyki są gorące, więc trzeba je trzymać kilka dni w lodówce, żeby nadawały się do spożycia. Do budowy są chujowe, jednak łatwo syntezują się z kamieniami ziemskimi. Dzięki temu technologia, biologia i stoneologia rozwijają się bardzo szybko. Wszystko znowu jest fajnie, ale musisz myśleć przyszłościowo. Nie wiesz co zrobić, więc po wieczornym ruchanku Krysi prosisz ją o radę. Ona na to, żebyś jebnął portal do innego wymiaru i stamtąd sprowadzał kamienie. W sumie niezły pomysł. Twoi naukowcy budują z magicznych kamyczków portal do wymiaru szmaciura J D. Odwiedzasz najbliższą planetę nadającą się do życia. Myślisz sobie, tu jebnę następne kamienne imperium. Tak też robisz i przez następne dekady masz dwie dobrze rozwinięte kamienne planety. Nie ma przeludnienia, głodu. Życie jest piękne. Masz już te sto dziewiętnaście lat. Czujesz już trochę staro, ale twoi synowie zostali naukowcami i pracują nad miksturą nieśmiertelności. Oczywiście na bazie kamieni. Idziesz sobie do swojego pierwszego pokoju i patrzysz dumnie na swoją pierwszą kolekcję kamieni, którą umieściłeś w specjalnej kamiennej gablocie. Łezka ci się wokół kręci, wspominasz stare czasy i nagle jeb! Wyjebało cię dwa tysiące sto trzydzieści siedem metrów dalej, leżysz cały we krwi. Nie wiesz, co się stało. Pewnie coś wybuchło. Cudem przekręcasz się na plecy. Widzisz niebo, ale nie takie zwyczajne, piękne niebo. Jest całe w ogniu i dymie. Rozglądasz się. Wszędzie wybuchy, strzały, widzisz dziwne istoty zabijające ludzi. Zrozumiałeś nagle, co się stało. Zaczęła się inwazja na ziemię. W pewnej chwili podchodzi do ciebie wielka gadzia istota. Przemawia do ciebie dziwnym głosem, jednak w ludzkim języku. Witaj, kurwa ziemska, jam jest Jabadabadureldi, władca reptilian. To jest zemsta za to, że zniszczyliście naszą planetę Pizgawica i przerobiliście na swoją. Teraz my zniszczymy waszą. Stwór zaczął się histerycznie śmiać. Au! Plewania! Au! Au! Au!
Wiesz, że jesteś bliski śmierci. Wydaje ci się, że wszystko stracone, jednak jest promyczek nadziei. W ostatnich chwilach życia sięgasz do kieszeni i wyjmujesz z niej swój największy skarb. Ten kamień, który wiele lat temu uratował cię przed napadem brutalnego pedofila wuefisty. Kamyczek zwycięstwa. Stajesz na nogi przed gadem i tak jak wtedy z całej pety nakurwiasz nim w reptiliana. Ten dostaje prosto w czoło. Zaczyna się z niego lać zielona maź. Potwór ginie w męczarniach. Nagle twój kamyczek zwycięstwa zaczyna się dziwnie ruszać. Kosmiczna maź syntezuje się z nim i powstaje wielki, zielony kryształ. Nie wiesz, co o tym myśleć. Nagle obok ciebie pojawia się twój najstarszy syn. Konający, cały we krwi przemawia. Ojcze, oto jest kamień filozoficzny. Dotknij go, a wszystko, co do tej pory się stało, zniknie i wrócisz do momentu, kiedy podniosłeś kamyczek zwycięstwa. Wtedy on umiera na twoich kolanach. Zaczynasz płakać i wyć. Patrzysz, jak wszystko, co osiągnąłeś w życiu, zostaje zniszczone. Podchodzisz do kamienia. Wtedy twój syn ostatnimi siłami mówi do ciebie: To był zaszczyt, panie Anon. Rozpłakujesz się na ament. Zalany krwią i łzami dotykasz kamienia filozoficznego. Czujesz, jak ogarnia cię jego energia. W jednej chwili jeb. Budzisz się. Znów jako mały Anonek jesteś w ciemnym pomieszczeniu. Związany. Masz wielkiego guza na ryju. Przypomnij sobie, że straciłeś przytomność i wszystko to ci się przyśniło. Nagle do środka wchodzi twój wuefista z bandażem na czole i mówi: no to się kurwa doigrałeś, mały kurwiu. Nie chciałeś po dobroci, to teraz będzie bez wazeliny. Płacz mocno.